Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym serii Skyrim. E, Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyłem ostatni odcinek, czyli e, w pobliżu fortu. E, Jedyne, co się zmieniło, to to, że z ciekawości wlazłem po prostu i zaatakował mnie trzech bandytów. Już nie chciałem tego, nie jest to aż tak ważny e, moment, jakiś przełomowy, żeby, żeby go pokazywać, więc, więc po prostu ich pokonałem i zacząłem nagrywać. Mm, Przyprowadziłem mojego konia w stronę fortu, to co mówiłem, że zrobię pomiędzy odcinkami. E, Byłem również w mieście, e, e, odłożyłem trochę przedmiotów, które mi zawadzały. E, trochę posprzedawałem, to tyle. A, i zauważyłem jedną ciekawą rzecz, że w miarę postępu rozgrywki e, złoto u kupców się odnawia z większą ilością, to znaczy, jeżeli na początku kupiec miał, dajmy na to trzysta złota przy sobie, e, to następnym razem, jak do niego przyjdziemy po jakimś czasie, będzie on miał większą ilość złota przy sobie. E, Daje to możliwość taką, że nie trzeba w kółko szukać miejsc, gdzie będziemy sprzedawać swoje przedmioty. E, Chciałem również wspomnieć o wiadomościach, jakie od Was otrzymuję oraz o komentarzach. Em, Fajne jest to, że ludzie do mnie piszą, jeżeli na przykład nie pokażę czegoś lub czy o, o czymś, e, czegoś nie dopowiem. Na przykład idę gdzieś, coś robię. Wiadomo, że e, nie zawsze wszystko mogę e, pokazać, bo nie na wszystko jest czas, tak? Nagrywam tak jakby w czasie rzeczywistym, więc ciężko, ciężko jest e, po prostu e, w- mówić, e, mówić o wszystkim. Więc jak dostaję jakieś wiadomość na przykład dotyczące alchemii, że warto e, tworzyć takie i takie mikstury, że w, w miarę upływu e, gry stają się one przydatne. E, Tak samo jeżeli chodzi o kowalstwo. E, To daje mi to pewne pojęcie o tym, że was to interesuje, że oglądacie tą serię, e, że chcecie to oglądać, to jest fajne. Oraz komentarze, czyli zachęcam naprawdę do pisania komentarzy, jeżeli czegoś nie dopowiem, coś przeoczę. Jest to nie tylko informacja dla mnie, ale też dla użytkowników, którzy chcieliby zacząć e, swoją przygodę ze Skyrim. Tutaj nic ciekawego nie ma. No dobra, tyle to ja się wtedy nagadałem na, na, na tematy informacyjno nic nie warte. Teraz przeszukamy resztę tego, resztę tego, tego, tego fortu, który zamieszkany był przez e, bandytów. No, w, w sumie swoją drogą, tak żeby nie, nie zapomnieć, zabiłem też herszta. Gdzieś on tu leży. Bandyta, banita, zbir. O, jest herszt. Nie miał nic w sumie ciekawego przy sobie. Te hełmy to wszystko dużo. W sumie ciężar jest mały, mógłbym to wziąć. Zawsze jakieś pieniądze. Mam teraz dużo miejsca, bo od, odłożyłem wszystko. Moja skrzynka powoli się zapełnia. To znaczy, no nie, nie dosłownie zapełnia, bo ona chyba nie ma ograniczonej ilości rzeczy. O, miksturki to się przyda. E, ograniczonej ilości rzeczy, które mogę w- do niej włożyć. Ale mam już w niej sporo rzeczy, więc y, tak naprawdę niedługo pewnie zacznę coś, coś, coś tworzyć. A, jeszcze odnośnie poprzedniego tego, co robiłem poza odcinkami, to e, zdobyłem poziom podczas sprzedawania przedmiotów. Znaczy, wzro- wzrosła mi perswazja, więc zdobyłem również poziom doświadczenia. Marszczona czapka. Mhm. A wezmę sobie, a co tam? No dobra, z informacji takich wstępnych, które, które chciałem przekazać, to by było chyba w sumie tyle. Nic, nic więcej ciekawego nie przychodzi mi do głowy. W sumie wchodzenie do tego portu, tak jak... E, do tego fortu, nie portu. E, nie miało jakiegoś większego sensu, jeżeli chodzi o fabułę. Wydaje mi się, że za niedługo pojawią się tu cesarscy, bo po ostatnim odbitym porcie... Forcie. Czemu ja mówię porcie? <laughs> Nawet nie wiem. Dobra, nieważne. Każdemu człowiekowi się może mylić. Żelazko. Z tej, z tamtej perspektywy w ogóle nie wyglądało jak żelazko. W, aha, odnośnie tych fortów. W każdym przejętym forcie pojawiali się cesarscy, znaczy przejmowali go tak jakby. Ja odwalałem całą e, robotę, a oni po prostu przyłazili i przejmowali go sobie jak swój. Nie wiem, może z tym tak nie będzie. Ale jak będzie, to w sumie mnie to tam za dużo nie obchodzi. Czasem w takich miejscach jest, są jakieś ukryte, ukryte przejścia, czy inne ciekawe miejsca, dlatego staram się coś wynaleźć, ale wiem, że są jeszcze jedne drzwi obok, więc możliwe, że e, idąc dalej coś, coś tam znajdę. Dobra, wyjdziemy stąd. Sprawdzę, czy mój koń nadal stoi na posterunku. Ej! Dlaczego od-, odszedłeś? Znaczy, jeżeli koń może odejść. No dobra, no w sumie może. Bo postawiłem go tutaj, on sobie wyszedł. Dobra, zapiszemy sobie grę. Wiem, że to w sumie takie trochę nudne, że ja ciągle mówię zapiszemy grę, zapiszemy grę. Ale myślę, że większość osób, które tak naprawdę grają w takie gry, często zapisuje sobie grę ze względu na to, żeby nie stracić czegoś, jakiegoś stanu gry, czy...
Co to było? Popatrz no tylko. Ktoś tu chyba...
Uhuhu. No jest was tylko dwóch.
Przede mną się nie schowasz. Otworzę ci brzuch jak starą...
<laughs> To jest naprawdę fajny. O kurde, jest i trzeci.
Tylko na tyle cię stać, co? A więcej cię nie stać?
E, dawaj go, dawaj go. Uuu. To tyle? Nie no, może to jest trochę lamerskie podejście, które robię z tym, z tym ogniem, ale ładując magię, no co mam robić? Będąc magiem nie mam takiej e, dużej odporności na ich ataki, to znaczy magiem. No w sumie ja jestem pół wojownikiem, pół magiem, ale mm, będąc nim nie mam tak dużej, tak jak wspomniałem, nie mam tak dużej odporności na ich ataki, czyli e, stojąc chwilę e, i będąc klepanym jednocześnie e, przez trzech e, bandytów, nie przeżyję zbyt długo. Muszę sobie jakoś radzić. Za każdym razem, jak walczę z jakąś większą grupką e, przeciwników, staram się po prostu em, biegać jak najwięcej wokół nich, jeżeli to możliwe, i atakować ich. W sumie nic tu nie ma, nie? Nie wiem. Potem się przejdę, zawsze to robię. Mhm. Halo? Nie podoba mi się takie schodzenie w dół. Nie lubię tego. O, jakieś światło. Właśnie odnośnie światła to zauważyłem, że czasem w niektórych filmikach, jak wchodzę już w jakieś bardziej... Nie chcę kosza. No dobra, potem go, się go pozbędę. Jak wchodzę w jakieś ciemniejsze pomieszczenia, to e, słabo widać to, co jest nagrywane. Oczywiście YouTube przyciemnia trochę. U mnie to, u mnie wygląda to lepiej, a jakbym powiększył trochę gamę, to mi by się dość niewygodnie grało. Znaczy, no, chodzi tu o, chodzi tu bardziej o oczy. Po co sobie psuć? O, to jest dość elfie buty. Też dość sporo warte. Krótka historia cesarstwa. Weźmiemy. Możecie wierzyć albo nie, ale czasem zdarza mi się pomiędzy odcinkami czytać te książki. Ostatnio wszystkie odkładam na, na samym początku. Zawsze je sprzedawałem, a ostatnimi czasy zaczynam je czytać. Takie tam w sumie bzdurne, no nie wnoszą nic do naszej fabuły. Nie ma tu nikogo? Już myślałem, że będzie jakiś dodatkowy quest czy coś. Zabiłem Herszta i tak naprawdę nic z tego nie mam. Ani on nic nie wyrzucił, ani tutaj ci przeciwnicy. Żadnego tajnego przejścia. Wejścia do jakiejś jaskini, gdzie szukają skarbów. Żadnego listu, w którym powiedzieliby, gdzie trzymają swoje łupy. Bieda, bieda. Kryzys dopadł nawet bandytów.
Dobra. Idziemy, podejdziemy trochę wyżej. Znaczy w sumie podejdziemy, no już tu byłem przed chwilą. Ale tak mnie jakoś, nie wiem, mam jakieś takie dziwne przeczucie, że gdzieś tutaj coś, coś może być. Albo po prostu ja mam takie się, jakieś takie już przyzwyczajenie ze Skyrim, że zawsze gdzieś coś można było znaleźć, a tutaj trafia się raz na jakiś czas taka perełka, w której tak naprawdę przejdziemy, zabijemy sobie bandytów, a nic z tego nie będziemy mieli. No i co mi po tym żelaznym toporze? Nie ma tu nawet, nawet żadnych lepszych przedmiotów. Od czasu, kiedy od towarzyszy dostałem ten swój miecz jednoręczny, to nie, nie zmieniam go. No tak, minusem jest to, że nie, nie rozwijam kowalstwa. To jest na razie skupiam się na magii i na życiu niż, niż na kowalstwie i to mi, to mi się odbija na pewno na typie oręża, jaki mam przy sobie. Bo jednak nie mam jakiegoś nadzwyczajnie mocnego, mocnej broni. Ale myślę, że z biegiem czasu dostanę nawet jakąś broń, która będzie porównywalna do tych, które mogę stworzyć. Znaczy wiadomo, że stworzyć możemy o wiele mocniejsze przedmioty, których nawet nie znajdziemy w grze. Takie, takie jest, tak, tak czytałem. Nie wiem, czy to jest prawda, nie sprawdzałem, ale tak czytałem. Dobra, to opuszczamy w takim razie fort. Kierujemy się dalej w stronę północnej strażnicy. Burza już zniknęła. Bo w poprzednim odcinku, o ile dobrze pamiętam, burza towarzyszyła nam podczas podróży śnieżna. Puste te szlaki trochę. Ostatnio często spotykałem różne postacie, a tym razem nikogo, nawet wilków. O, a propos wilków. O nie! Nie, no z tym to ja nie walczę. Sorry. Z nimi nie walczę, bo są za silne. Dodatkowo nie mam żadnego towarzysza przy sobie. No, z tobą ewentualnie mogę powalczyć. Nie, jednak ten mnie zauważył, dobra. Ohohoho! Do widzenia. A to co?
Archonta ognia? Co to miało być? Dobra, to było w sumie w miarę ciekawe. Pierwszy raz coś takiego spotkałem. Ona chyba też. Ej, ej, zostaw ją. Wiedźma. A może ona ją przyzwała? Sole ognia. Jaskinia niknącego echa. Pewnie domyślacie, że domyślacie się, że kusi mnie strasznie wejście tam. I znowu zbaczanie z trasy. Ale mam jaskinię niknącego echa. Ale tutaj... Tutaj jeszcze była droga i to mnie najbardziej... O, tu coś jest. Dobra, z tobą mogę powalczyć, no. Ale z tobą nie. Dobra. Mikstury, uzdrowienie. I giń! O, w mordę! Teraz się domyślacie, dlaczego nie lubię z nimi walczyć? Ta. Coś mówiłem odnośnie częstego zapisywania gry. A tutaj jest już było. No to ładnie. Ale fail. Ale fail. Żeby tak mi zabić konia. I tak bym musiał wczytać grę, no bo nie będę za tysiąc kolejnego konia kupował. Bez przesady. Ale ile strzałów on wytrzymał? Trzy? Dobra, zrobimy to w ten sposób. Tu jest... Nie, to nie tu.
Tu gdzieś w pobliżu jest ten tygrys. Ja sobie zjadę... No w mordę! Won. Tym razem jest tu ktoś inny. Dzień dobry.
Od lat poluję i łowię ryby w tych stronach.
O, może masz coś ciekawego na, sprzeda- na sprzedaż?
Rozejrzyj się. Na razie.
Dobra. Tam jest wilk. Załóżmy, że ominę ich, tak żeby nie zaatakował mnie ten tempak. Dobra. Żeby koń był bezpieczny, zostawię go tutaj. Wezmę sobie łuk. Stój tutaj. E... Wyobrażałem sobie to troszkę inaczej. Dobra, jak już raz strzeliłem faila, to spróbuję strzelić drugi raz. I nie wiem, może jakimś cudem dam sobie z nim radę. Albo i nie. O, run! What the fuck? O, idź mi stąd, ty wielki, durny kocie. O nie. Tak łatwo nie będzie. Szmatławcu, durny. Kondycja i lecimy. Chyba wziąłem nie tego skilla. Te.
No to... Hmm. Jak leci? Jak się bawicie? Dobra, mniejsza z tym. Bo ja naprawdę... Super. Dosłownie boki zrywać. Tam coś jest. Widziałem tą wieżę, jak przejeżdżałem i tam coś leży. Są jakieś ciała. Won! Bo zaraz przyleci tu ten tygrys. I giń. Dobra, jeden z głowy. Zapiszemy sobie grę. Ty tu zostań. I się pilnuj. A ja zrobię tygrys podejście drugie. Teraz, jakby to zrobić, żeby on nie mógł do mnie dobiec, a ja żebym mógł go zabić. Tam jest ten fort, w którym byłem. Tam coś jest na dole, tylko nie renderuje mi się świat. Coś tu łazi. Widzę na... Tak, i to jest na pewno ten tygrys. Durny. Już mnie zauważył? Tam był. No nie ten skill! Dobra, trudno. Nie wiem. Nie mam, nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu, ja pasuję. Pas. Koniec. Jestem zbyt lajkowaty jeszcze, żeby... Chociaż w sumie... Dobra, ostatnie podejście. Ostatnie, z... ostatnie, ostatnie. Halo? No to teraz chodź.
I tyle na ten temat. Nie no, myślałem, że to mu coś... Bądź spokojny. Bądź spokojny. Dobra. Trudno. Idziemy wykonać zadanie. Może po tym zadaniu znajdę coś ciekawego i wrócę tutaj, żeby pozbyć się tych tygrysów, innego ścierwa, które nawiedza ten teren. Ktoś nowy?
Och, dzięki Bogom. Wędruję od tak dawna, że nie sądziłam, że jeszcze spotkam żywą duszę.
O, co się stało?
Parę tygodni temu zostałam porwana przez tych bandytów. Zamknęli mnie w wieżach koło strażnicy mgły. Udało mi się otworzyć zamek i wymknąć, gdy strażnik zasnął, ale teraz zupełnie się zgubiłam. Możesz mi pomóc?
Ono ma jakieś dziwne oczy.
Och, dziękuję, ale poradzę sobie, skoro już znam drogę. Ktoś jednak musi powstrzymać tych bandytów. Są w strażnicy mgły. Pokażę ci ją na mapie. Jeśli ich powstrzymasz, dokonasz bohaterskiego czynu.
Oj tam, oj tam, przed chwilą już jedną wyswobodziłem. Pokażę ci ją na mapie. Strażnica mgły. Dobra, trudno. Zabiorę się za to innym razem. Jak daleko mamy do... W sumie niedaleko. No dobra. To w tym momencie skończę ten odcinek pod tytułem Faile w moim wykonaniu. Nie powiem, żeby było łatwo. Mm, ale gdyby było za łatwo, byłoby nudno. Dobra, to dzięki i na razie.